Kijów zrobi wszystko, aby przyspieszyć rozmowy akcesyjne z Unią Europejską, powiedział prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podczas ceremonii otwarcia duńskiej prezydencji Unii Europejskiej w Aarhus. Przemawiał on u boku duńskiej premier Mette Frederiksen, przewodniczącego Rady Europejskiej Antonio Costy i przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Frederiksen obiecała wspierać dążenia Ukrainy do przystąpienia do bloku, podkreślając, że Ukraina należy do rodziny europejskiej i NATO. Dania zamierza wykorzystać swoją prezydencję w Radzie Unii Europejskiej do wywarcia maksymalnej presji na Węgry, które wcześniej zawetowały negocjacje członkowskie Ukrainy. Dzieje się to w momencie, gdy Rosja nadal intensyfikuje swoje ataki na Ukrainę, a Stany Zjednoczone niedawno ogłosiły, że wstrzymają część obiecanej broni dla Kijowa. Zapytany o wstrzymanie pomocy wojskowej, Zełenski zauważył, że wkrótce porozmawia z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem, ale nie wdał się w dalsze szczegóły. Zamiast tego ukraiński prezydent wezwał Unię Europejską do zwiększenia inwestycji w kijowski przemysł obronny.